Witam. Także widzicie, model sklejony. Będę robił tutaj wersję, znaczy wersję, no próbną jazdę z wagonami. Akurat mam te ogony. Zanim już zrobię prezentację lokomotywy, to puszczę z wagonami, sobie zobaczę, jak jeździ. Także lokomotywa, prezentacja będzie na pewno wcześniej. Już myślałem, że tę lokomotywę po prostu wyrzucę do śmietnika, ponieważ zestaw B mi się spierdzielił. Dach, ale na całe szczęście miałem dach od innej lokomotywy plastikowej, dlatego postanowiłem sobie jednak, że zostawię. Na prezentacji będzie wszystko powiedziane, co jak prezentacja będzie na pewno puszczona prędzej. A teraz tak na szybko chcę zobaczyć warunki jezdne, jak ona da radę ten jamnik, Bolek i Lolek. Zobaczymy, dlaczego spierdzieliłem, wam pokażę. Teraz zobaczymy, jak da radę z wagonami, bo próbną jazdę chcę zrobić. Lokomotywa z własnym napędem firmy Roco. Po lokomotywie BR215. Czyli da radę. Gdybym czegoś nie zrobił, to by nie dało rady. Co zrobiłem, że tego nie wrzuciłem, to wam powiem w prezentacji, nie? Dlatego jamnik jeździ. Akurat te wagony miałem, tylko z tymi wagonami. Dobra, czyli próbna jazda zrobiona. Tutaj widzicie, jest taka szmatka, że to się styka, nie ma żadnej przerwy. A szmatka się poddaje. Tu na łukach jest bardzo dobrze. Także tak wyszedł jamnik. System B mi się nie podoba w ogóle. Tu też w ogóle, no, w prezentacji zaraz zrobię prezentację specjalną. Tu tylko chciałem zrobić próbną jazdę z wagonami. No i teraz się biorę dalej do kończenia burzy, bo chciałem tą budę zrobić. Także jest wersja jeżdżąca, no ale nie wyszło mi to, jakbym tego sobie życzył. Ale to dowiedzieliście się w prezentacji, bo prezentacja będzie tak puszczona wcześniej niż ta próbna jazda. Dobra, no to na razie. Tak krótko chciałem tylko wam pokazać, że jednak z wagonami pojedzie. Że jamnik z wagonami pojedzie.
Ale buda B mi nie bardzo wyszła. No ale trudno. Dlaczego mi nie wyszła, to Wam powiem w prezentacji, która będzie puszczona wcześniej. Ok, to na razie. Hej.